Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy wejść?
Tak, proszę.
Jak chłopaki?
Zapraszam. Radek ciągle by tylko w piłkę grał. A Mikołaj z, z polskiego poprawił się na trójkę, trochę naciąganą.
Trójka. Trójka, dobry stopień.
Nauczycielka mówi, że zdolny, tylko trochę trudno mu się skupić.
Nie widziałam cię dawno w ośrodku. Dziewczyny się o ciebie pytały. Nie wiedziałam, co im powiedzieć.
Trochę chorowałam.
Coś poważnego?
Angina czy coś w tym rodzaju.
A teraz jak będzie?
Ciasta nie dałam. Częstujcie się.
No to co? Padniesz jutro?
Częstujcie się.
O, gości widzę mamy.
Dzień dobry panu. Jesteśmy z O P S u, ja się nazywam Wiktor Okulicki.
Bolesław Zając. Bolesław Zając, co ty herbaty dajesz? Kawę państwu zrób. Nowy czajnik mamy, kupiłem. <laughs> Kawa będzie.
Panie Bolesławie, chcielibyśmy z panem także porozmawiać.
A o czym, panie? Co ja tam wiem?
O życiu.
Zrób tej tylko dobrej kawy.
Nie mamy kawy.
Podobno pracę pan podjął.
No, w końcu się udało.
I jak panu idzie?
Wie pan, jak to w pracy.
Szanują pana?
Co miałem nie szanować, nie? No zróbże tej kawy, no przecież kupiłem, zobacz w szafce.